Cokolwiek tu zrzucić, to było fajnie.
No, ale Emil, ale tak szczerze, nie, nie boisz się sam, jak jest dwanaście pomarańczowych, jeden niebieski? Emil! Przecież teraz jest czerwiec! Skąd ty wziąłeś ten śnieg?
Ja bym go tu położył.
Ale dupę musisz, dupą biodro.
A ja dobrze robię?
Ładnie, no podoba mi się. No.
Nienawidzę was!
Chodźcie, chodźcie, bo się ciemno robi.
A wy lampy nie macie.
Ani paliwa. Ale klimat. Cała mgiełka na nas teraz idzie.
Jak dymku zrobić, nie?
Jak w Władcy Pierścieni. Tylko na, na żywo.
To wszystko nas otacza i będziemy zaraz kurwa.
Nie, nie chuja, my jesteśmy tak silni, że to rozjemy. No to dobra, chodź.
Mokro mam pod dupą, kurwa, kałużę normalnie, nie?
Kurwa, cały czas na stojąco powiem ci, że już nie, nie wydalam.
Ja siedzę cały czas, kurwa.
Tylko jak cię podbiję, to podnoś się i zostawaj, nie? Taki, bym bądź gotowy.
Trening robiłem, wiesz? Było ciężko.
Robert, tak przedtem trzeba jebać tą mgłę teraz.
Zaraz ją rozpimy, albo ona... Nie, jak dwusuwami, dwusuwami to tylko ją pomnażamy.
<laughs> To jest ten czas przygody. Było słoneczko, ale przyszła burza, pioruny, był jakiś grad. Ogólnie petarda. Człowiek całe życie marzy o tym. Jak jest, Emil? Podoba ci się? Petarda, to jest prawdziwe enduro, hard enduro. Tu nie ma miętkiej gry. Bo to trzeba na luzie lecieć po prostu, tak jak rowerem. Ciężar do tyłu, tylny hamulec i ogień, panie. Uh! Dobrze. Wyprzedzaj go z prawej, dawaj, dawaj, nie czekaj. Jak się czujesz, to leć. Łatwiej ci jest na luzie jechać, bo masz tak jak rowerem. Tu nie ma młodszy, starszy, to jest hard enduro. Dawaj, dawaj, Emil, lecisz, lecisz. O! Psychikę dzieciakom to trzeba od małych lat szlifować. Teraz takie czasy, że...
Kurwa, kiedyś to było, kurwa, kiedyś to było.
Nie wiem, nie znam się. Ja to żyję hard enduro.
Kurde, zajebiście. Kurwa, gównem w ryj. Ja pierdolę. <laughs> Puść ten tylny hamulec. Puść hebel. Stary, przypadkowo to nagrałem chyba. <laughs> Jaka tu jest melasa.
A ja kurwa zamiast...
O! Nie zrobię ci tego, ale mógłbym. <laughs> Mam nagrane. <laughs> Ja pierdolę. Przejebane.
Kurwa, czy oni są pojebani?
Tu jest mniejszy nachył. Próbuję doszukać się jakichś plusów, wiesz?
Ciężka może nie była. Ale wjechałem, kurwa.
Sam.
Nie, no, gdzieś chwilę mi pomógł Kuba.
Chwilę ci pomógł, czy?
A resztę no tu przejechałem, tam przejechałem. Wyjebałem się, bo Karolek zatrzymał się też.
To wszystko przez Karolka.
Karolek jakby się nie zatrzymał, to by wyjechał.
Może jeszcze trochę dalej bym pociągnął, kurwa. Ja wakacji potrzebowałem, a nie, kurwa, człowieku, obozu przetrwania, kurwa, nie? Jutro jeden szczery instruktor z nami i my sobie jedziemy swoją dróżką, wy sobie jeździcie gdzie chcecie, kurwa. Nie, panowie, naprawdę, kurwa.
Ja już widzę na ciebie, czyli kurwa hardcore jak chuj.
Wy jeździcie całe życie. Ja jestem czwarty dzień na enduro, kurwa.
E, ja jestem siódmy.
Tej, ale ty masz, kurwa, w chacie enduro, nie wkurwiaj mnie nawet, mama.
Zmęczenie na pogawędki.
Co ci tak ręce trzęsą? Elektrolity.
Elektrolity za mało, kurwa. Wszystkie straciłem tu na górce, kurwa. Karol już nie ma słów na was.
Co się stało? Opowiadaj.
Ja to chociaż, kurwa, powiem wszystko. Karol już nie ma słów na was, nie? Mówi, mordo, to wszystko, co mówi, ja się z tym zgadzam w stu procentach, kurwa.
Ja chyba z dzikiem tu się naj...
Dziku, wiesz co robisz?
Jeżeli chodzi o trasy, o to...
To był jego pomysł, kurwa.
On tu chciał jechać, ja mówiłem, że to jest za trudno przecież.
On mówi dwieście metrów i będzie lajtowo.
Ja
Kto tak mówił?
Zawsze jest dwieście metrów.
Ty?
Dlatego taki pomocny się wracał po nas, kurwa.
Pierdolił, kurwa.
A taki moment to który był?
asfalcie najłatwiej.
Kurwa, no chyba ten ostatni już te kamienie jebane.
Ja miałem chyba dzisiaj najgorszy moment,
Już mi kurwa ciśnienie wybiło, nie? Ale ile wjechałem pod górę, kurwa. A przeszedłem z dwadzieścia pięć metrów, kurwa.
sto dwadzieścia pięć.
Nie widziałeś, bo tak się trzymamy w grupie, kurwa. Wszyscy do przodu i chuj. Najsłabsi chuj z nimi, kurwa, nie? Tak no.
Selekcja naturalna.
dwadzieścia pięć metrów Krzeszowickich.
No.